Cześć, witam wszystkich ponownie na kolejnym odcinku z serii Pokémon T C G. A dzisiaj, a dzisiaj otworzymy sobie taki boksik ze z Pokémon Go z Radiant Eevee. Taki duży boksik. I co tu będziemy mieć w środku, to zaraz się przekonamy. Mogę wam zdradzić, że już taki jeden boksik otwierałem i właśnie e, tutaj mamy taką matę z tego boksiku, więc bardzo mi się ona podoba. I czy tutaj Eevee z, ze swoją koleżanką, shiny koleżanką, nam coś w tym pomoże, jakie będziemy mieć dropy. Zabieramy się do openingu. Oj, coś ciężko, ciężko odchodzi. Ciężko się trzyma, ale poradzimy sobie. Poszło. Uwaga, uwaga. Proszę. Tutaj mamy to, ja używam, więc niestety wam nie wdam kodzików z Pokémon do Pokémon Go, ale kodziki z boosterków jak najbardziej. Mamy oczywiście matę, taka jak tutaj, więc wam już tego nie będę pokazywał. I zabieramy się. Tutaj zaraz wam wszystko pokażę. Zaraz wam wszystko pokażę. I uwaga, uwaga. Będzie karta Holo z Radiant Eevee. Proszę zobaczyć, nawet centrowanie jest całkiem spoko. Tył. O, tył troszkę gorzej, ale nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Teraz sobie odłożymy do koszulki oczywiście. To sobie położymy tak. Może tak jakoś, niech tutaj nam będzie. Trochę nam się obróciło. Postawimy sobie, żeby nam się tu koło Eevee. O, tak. Mamy taką fajną przypinkę z Eevee, Shiny Eevee. Bardzo fajna. Proszę zobaczyć, taka fajna przypineczka. I to, co nas wszystkich interesuje najbardziej, Boosterki. Boosterki z Pokemon Go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem boosterków. Co dzisiaj nam los przyniesie? Czy Eevee znowu nam dopisze szczęścia? Ostatnio były bardzo fajne dropy, ale co dzisiaj to się okaże. Więc rozpoczynamy opening boosterków. I pierwszy opening, pierwszy boosterek. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Hop. Kodzik oczywiście dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia. Energia wodna. Steelix. Xatu. Candela. Pidove. Bulbasaur. Squirt. Bidoof. Onix. Reverse Holo Tyranitar i uwaga, uwaga, i mamy Conductora V. Nie miałem chyba go jeszcze. Od razu idzie tą do koszuleczek. Od razu idzie, leci do koszulki. Lepszy od razu damy. Koszulki z E T B, co my trafili. Też niech tu nam się prezentuje ładnie. Postawimy. O. I od razu tego też damy do koszuleczki, żeby nam się tutaj nic z kartą nie stało. Ok. Tutaj mamy zwykłe, damy. Następny boosterek. Cyk. Oczywiście kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia mroczna. Slowbro. Lunatone. Pokestop. Aipom. Bulbasaur.
Bidoof, Magikarp, Meltan, Reverse Holo Spark i uwaga, uwaga, Rarkę Blastoise'a mamy. Dobra, na razie te reversy będę dawał do koszulki na końcu, żeby nie tracić czasu. Trzeci boosterek. Zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Trawiasta energia, Chansey, Spark, Ariados, Larvitar, Alońska Rattata, Spinarak, Pikachu, e, Wimput, Reverse Holo Bulbasaur i uwaga, i rarkę mamy Melmetana. Czwarty boosterek. Kodzik oczywiście dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia elektryczna. Chansey, Steelix, Xatu, Pikachu, Spinarak, Alońska Rattata, Bidoof, Charmander, Reverse Lure Module i rarkę mamy Golispota. Oj, coś nam szczęście chyba nas opuściło, ale przed nami jeszcze cztery boosterki. Połowa przed nami. Zobaczymy, co będzie dalej. Piąty boosterek. No i coś się, coś ciężko, ciężko coś idzie. Kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia. Steelix, Xatu, Slowbro, oj, Bulbasaur, Natu, Ambipom, Slowpoke, Larvitar, Rivel, Snorlax i uwaga, uwaga, mamy Mewtwo.
Mewtwo chyba już posiadałem, więc... Ale nie jest źle. Oczywiście tutaj damy. Postawimy sobie, żeby nam się tutaj ładnie prezentował. Tak. Trochę tu ogarniemy. Tu tak. A nie tu reverse tu. Trochę nam się, ale nie, dobra. Tak. Ok. Trzy boosterki jeszcze do końca. Kodzik oczywiście dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia wodna. Candela. Lunatone. Ivysaur. Barrel. Slowpoke. Bidoof. Magikarp. Aipom. Pikachu Reverse. I kolejny, <laughs> no niemożliwe, dwa pod rząd Mewtwo. Heh, ale heca. Ale heca. To damy sobie go też. O, postawimy sobie go, nie wiem jak. O, tutaj może tak. Tak. O. Trzymam tego reversa. Dwa boosterki do końca. Kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia wodna. Pupitar. Chansey. Spark. Numel. Bulbasaur. Onix. Bibarel. Slowpoke. Reverse Lapras i uwaga, uwaga, Rare Holo Zapdos. Ostatni boosterek. Uwaga, co będzie, co, czy nam Eevee przyniesie szczęście, bo jak na razie nie jest źle, ale mogło być lepiej. Tak jak w ostatnich odcinkach. Proszę, jak ktoś jeszcze nie widział, może zerknąć. E T B naprawdę było super oddało, ale jeszcze będę, jedne mam, więc jeszcze mogę wam zdradzić, że będę jedno E T B z Pokemon Go otwierał.
I ostatni boosterek, uwaga, uwaga, kodzik dla was. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. O, mamy znacznik V-Star. I mamy Candelę, Lunatone, Rare Candy, Magikarp, Meltan, Eevee, koleżanka Eevee, Pikachu, Squirtle, Reverse Holo mamy Melmetala i uwaga, i Rare Holo Gyaradosa. No, nie jest źle, mogło być lepiej. Nie jestem do końca zadowolony z dropów. Bodajże tylko mi nie miałem jeszcze Kondura. Nie wiem, czy to dokładnie dobrze przeczytałem, ale dobra. I tak, dzisiaj udało nam się trafić dwa razy Mewtwo, Conkeldurra, to jest alternatywka chyba, albo się mylę. No oczywiście promkę Radiant Eevee i z reversów Melmetana, Gyaradosa, Zapdosa, Laprasa, Tara, Pikachu, Gospitala, Lurmodul, Snorlax, Melmetal. Więc nie jest źle, mogło być lepiej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrowienia dla wszystkich fanów Pokémon i nie tylko. Wyczekujcie następnego odcinka. Cześć!